Dziś każdy konsument w Polsce, i nie tylko, ma prawo wiedzieć, co firmy robią z jego danymi. I to nie tak ogólnikowo, ale naprawdę konkretnie. Przygotowaliśmy dla Was webinar o Data Act i możecie teraz wysłuchać pierwszego rozdziału. Pełną wersję znajdziecie na stronie akademia zgodności kropka p l. Rozdział pierwszy. Ochrona konsumentów. Podstawy ochrony konsumentów w Polsce, klauzule niedozwolone i prawa.
Może najlepiej zacząć od podstaw? Odkryjmy, co stoi tak naprawdę za potrzebą regulowania tych kwestii życia społecznego. Poruszymy teraz fundamenty relacji firma-konsument w Polsce, aby zrozumieć, jak Data Act wpisuje się w istniejące ramy prawne. Zidentyfikujemy kluczowe mechanizmy ochrony przed nieuczciwymi praktykami, które, choć znane, wciąż zaskakują swoją obecnością w umowach. Niedozwolone postanowienia umowne to zapisy w umowach, które są nieuczciwe wobec klientów. Ich definicję znajdziesz w artykule trzysta osiemdziesiątym piątym, paragraf pierwszy Kodeksu Cywilnego. Przepis ten stanowi, że postanowienia umowy zawieranej z klientem, które nie zostały uzgodnione indywidualnie, nie wiążą go, jeśli kształtują jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami i rażąco naruszają jego interesy. Geneza tych regulacji sięga lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to rynki zaczęły doświadczać masowego stosowania standardowych wzorców umów, często zawierających ukryte, niekorzystne dla klienta warunki. Zeszłego roku Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wszczął ponad tysiąc dwieście postępowań w sprawach niedozwolonych postanowień umownych, a w ciągu ostatnich pięciu lat liczba skarg klientów wzrosła o ponad czterdzieści procent. Jak to wygląda w umowach w praktyce? Nieuczciwe klauzule najczęściej pojawiają się w umowach kredytowych, ubezpieczeniowych, telekomunikacyjnych i dotyczących e-commerce. Zastanawiasz się, jak to wygląda w praktyce? Przykładem może być wyłączenie odpowiedzialności za szkody na osobie. Przykładowo, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów uznał za niedozwolone postanowienie w umowie z firmą Orange Polska, które wykluczało odpowiedzialność operatora za szkody wynikające z awarii sieci.
Innym przykładem są wysokie koszty rezygnacji z umowy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma Play została ukarana przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów za klauzulę, która nakładała na klienta obowiązek zapłaty trzystu złotych za rezygnację z umowy internetu, nawet jeśli usługa nie była świadczona zgodnie z umową. Jeszcze innym przykładem jest jednostronna zmiana warunków umowy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku firma Allegro została zgłoszona przez klientów za klauzulę, która pozwalała platformie na jednostronną zmianę warunków współpracy bez zgody sprzedawcy.
Kto nadzoruje te niedozwolone praktyki? Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów odgrywa kluczową rolę w egzekwowaniu przepisów dotyczących abuzywnych klauzul. Instytucja prowadzi rejestr klauzul niedozwolonych, w którym zgromadzono ponad tysiąc pięćset zapisów uznanych za nieuczciwe. Rejestr jest publicznie dostępny i stanowi narzędzie dla firm, by sprawdzić, czy ich wzorce umów są zgodne z prawem. Zeszłego roku Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wpisał do rejestru ponad dwieście nowych klauzul, a liczba firm, które zostały ukarane za stosowanie niedozwolonych zapisów, przekroczyła trzysta. Wprowadzenie zakazu niedozwolonych klauzul wpłynęło na poprawę relacji między firmami a klientami. Firmy, które stosują przejrzyste umowy, zyskują lepszą reputację na rynku. W badaniu przeprowadzonym przez Federację Konsumentów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku siedemdziesiąt osiem procent klientów stwierdziło, że bardziej ufają firmom, które jasno informują o warunkach współpracy. Co to znaczy transparentność w umowach? Transparentność w umowach oznacza jasne i zrozumiałe dla klienta warunki współpracy. Zeszłego roku Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wszczął postępowanie wobec firmy InPost za brak jasnych informacji o przetwarzaniu danych osobowych w umowach z kurierami. Od dwunastego września przyszłego roku wejdzie w życie Data Act, czyli unijny akt o danych, który wprowadzi nowe obowiązki w zakresie kontroli wykorzystania danych.
Regulacja ta będzie miała bezpośredni wpływ na postanowienia umowne, szczególnie w sektorze cyfrowym i internecie rzeczy. Firmy będą musiały zapewnić, że ich wzorce umów nie ograniczają dostępu klientów do danych ani nie naruszają ich praw. Jak Data Act wpływa na rynek? Wprowadzenie Data Act to krok w stronę uczciwego rynku i ochrony klientów. W sektorze e-commerce, gdzie ryzyko stosowania nieuczciwych klauzul jest szczególnie wysokie, liczba sporów sądowych spadła o dwadzieścia pięć procent w ciągu ostatnich trzech lat. Ważne jest, aby strony umów były świadome, że regulacje chronią klientów przed zapisami, które rażąco naruszają ich prawa, a Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów odgrywa ważną rolę w egzekwowaniu tych przepisów. Firmy powinny regularnie sprawdzać swoje wzorce umowne, aby nie stosować klauzul z rejestru prowadzonego przez urząd. Stosowanie niedozwolonych postanowień umownych może skutkować sankcjami finansowymi i utratą zaufania klientów. Jakie to ma przełożenie na relacje? Regulacje te wpływają na poprawę relacji między firmami a klientami, budując zaufanie i przejrzystość. Firmy, które stosują przejrzyste umowy, zyskują lepszą reputację na rynku.
Wdrożenie zasad ochrony konsumentów pomaga uniknąć sporów sądowych i kar. Pracownicy działów prawnych i compliance mają obowiązek monitorować treść umów pod kątem niedozwolonych postanowień. Regularne audyty umów to skuteczny sposób na wykrywanie nieuczciwych zapisów. W praktyce oznacza to współpracę między działami prawnymi, sprzedaży i obsługi klienta.
Jak informować o danych klientów? Firmy muszą jasno informować klientów o tym, jakie dane zbierają i w jakim celu je przetwarzają, zapewniając łatwy dostęp do informacji o danych i ich zrozumienie. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów i sądy coraz częściej kontrolują praktyki firm w zakresie klauzul i ochrony danych. Znajomość przepisów i umiejętność ich praktycznego stosowania jest dziś niezbędna w każdej firmie. Jak firmy mają się dostosować? Firmy, które szybko dostosują się do wymogów Data Act i krajowych regulacji prawnych, zyskają przewagę konkurencyjną. Małe i średnie przedsiębiorstwa powinny szczególnie zwracać uwagę na zgodność swoich umów z przepisami, by uniknąć sporów sądowych i kar. Ważne jest, by pamiętać, że ochrona klientów to nie tylko obowiązek prawny, ale i element budowania długotrwałych relacji biznesowych. Jakie wyzwania dla compliance? Dla pracowników compliance Data Act to nowe wyzwania, ale też szansa na rozwój zawodowy. Data Act oraz inne regulacje będą miały wpływ na postanowienia umowne, szczególnie w sektorze cyfrowym i internecie rzeczy. Firmy, które stosują przejrzyste umowy, zyskują lepszą reputację i zaufanie klientów. Data Act wprowadza nowe obowiązki w zakresie kontroli wykorzystania danych.
Przedsiębiorstwa będą musiały zapewnić, że ich wzorce umów nie ograniczają dostępu klientów do danych ani nie naruszają ich praw. Pamiętajmy, że transparentność w umowach oznacza jasne i zrozumiałe dla klienta warunki współpracy. Jakie są kluczowe regulacje? Regulacje prawne, takie jak artykuł trzysta osiemdziesiąty piąty paragraf pierwszy Kodeksu Cywilnego i Data Act, są kluczowe dla ochrony klientów i budowania przejrzystego rynku. Podsumowując, niedozwolone postanowienia umowne to poważny problem, który wpływa na zaufanie klientów i jakość relacji biznesowych. Choć ilość pracy i obowiązków może wydawać się duża, pomyśl o tym jako o szansie na rozwój i budowanie silnej pozycji Twojej firmy na rynku, opartej na zaufaniu i transparentności.
Z tego rozdziału dowiedzieliśmy się następujących rzeczy. U O K I K, strażnik umów, gwarant uczciwości transakcji. Przyszły unijny akt o danych to nowe reguły gry. Przejrzystość buduje zaufanie, fundament długotrwałych relacji. To tylko jeden z dziewięciu rozdziałów wypełnionych wiedzą. Na stronie akademia zgodności kropka p l znajdziesz pełną wersję i wiele innych webinarów wraz z materiałami do praktycznego wykorzystania w swojej karierze. Bezpośredni link masz w opisie tego wideo.